Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wykonać ten oto makijaż, który mam na oczach, krok po kroku. Makijaż ten dedykuję dla osób z opadającą powieką. Bardzo mocno wyraziście w letnich kolorach akcentujemy dolną powiekę, natomiast na górnej powiece staramy się jak najbardziej skorygować miejsce, w którym ona opada. Ja takiej powieki nie posiadam, aczkolwiek w dalszej części filmiku staram się wytłumaczyć dokładnie, o co chodzi i jak wykonywać makijaże, aby zniwelować efekt opadającej powieki, która zmniejsza nasze oko i często powoduje, że wygląda nasze oko na smutne. Propozycja ta jest moim zdaniem bardzo odważna i troszeczkę zmniejsza oko. Jeżeli ktoś ma dość małe oczy, na linii wodnej lepiej jest wtedy zastosować cielistą bądź białą kredkę zamiast niebieskiej. Jeżeli jesteście ciekawe, jak wykonać taki makijaż, zapraszam dalej. I jak zwykle zaczynamy od pokrycia całej powieki bazą ArtDeco. Dzięki temu krokowi nasze cienie będą bardziej wyraziste, ich kolor będzie mocniejszy i dłużej będą utrzymać się na powiece. Moja powieka ma tendencję do tego, że cienie na niej się bardzo szybko rolują i ta baza spowoduje, że nasz makijaż przetrwa o wiele więcej czasu niż jeżeli nie użyłybyśmy żadnej bazy. I teraz będę wykonywać cieniowanie i w dzisiejszym makijażu użyję wszystkich cieni z MakeUpGeek. I pierwszy jest to Peach Smoothie. Taki bardzo delikatny, brzoskwiniowy cień i będę go nakładać puchatym pędzelkiem Maestro. Odrobinę nakładam, otrzepuję i ja akurat nie mam opadającej powieki, ale jeżeli na przykład tutaj macie opadniętą powiekę, to ten cień i każdy cień, który będziemy nakładać, nakładamy na to miejsce, które opada, powyżej jego. Więc załóżmy, jeżeli miałabym tutaj tak opadniętą powiekę, to cień będę nakładać w tym miejscu, tak, dokładnie w tym miejscu, na tym opadniętym fragmencie i powyżej w kierunku łuku brwiowego. Czyli po prostu nakładam ten cień w załamaniu i odrobinkę powyżej.
Troszeczkę nawet więcej niż odrobinkę. Sięgam nim dosyć wysoko, aż niemalże aż do łuku brwiowego, ponieważ to jest taki najjaśniejszy cień, którego będę używać. To jest cień przejściowy, który ma stworzyć nam bardzo estetyczny, bardzo ładny efekt przejść kolorystycznych. I również tutaj delikatnie wyciągam w kształt takiego kociego oka. I teraz do wnętrza powieki ruchomej. Bardzo dokładnie rozcieram ten cień, aby nie było żadnych plam koloru. I teraz sięgam po taki odrobinkę ciemniejszy cień, jest to Creme Brule. Taki bardziej piaskowy, troszeczkę ciemniejszy właśnie cień. I tym samym pędzelkiem nabieram go i nakładam na ten cień, z tym, że wyciągam go odrobinkę niżej. Wykonuję takie stopniowanie. Pierwszy cień był dotąd, kolejny będzie dotąd i tak coraz niżej, aby otrzymać takie bardzo ładne, estetyczne przejście. I właśnie w niższym punkcie skupiam ten cień i delikatnie łączę go z roztarciem poprzedniego cienia. Cały czas powtarzam słowo cień, nie wiem dlaczego. Kiedy już mamy wszystko dobrze roztarte, teraz sięgam po taki burgundowy, bardzo ciemny cień Bitten, Bitten, nie wiem, jak to się dokładnie czyta. Wszystkie nazwy cieni znajdziecie poniżej w opisie. I dosłownie odrobinkę tego cienia, tak bardzo delikatnie dotykam końcówką pędzelka, otrzepuję. Jeszcze dodatkowo tutaj wycieram sobie o wierzch dłoni, wpracowuję ten cień w pędzel i nanoszę w załamanie powieki. Odrobinkę dołożę. Odrobinkę dołożę.
Mam nadzieję, że słońce dziś nie będzie mi za bardzo prześwietlać filmiku. Nie chciałabym, aby on po prostu wyszedł dobrze, a w odbiciu w lustrze nie widzę dokładnie, jak to wygląda. I teraz sięgam po taki ciemny brązowy cień z drobinkami. Jest to Bada Bing, również z MakeUpGeek. Gdzie on tak pięknie opalizuje. Nie wiem, czy będzie to widoczne. I nabieram go na pędzel i również wpracowuję go o wierzch dłoni. I teraz przyciemniam załamanie powieki. I słuchajcie, w tym momencie, jeżeli macie opadającą powiekę, najlepiej jest nakładać cień patrząc na wprost i nie unosząc łuku brwiowego, aby dokładnie było widać, gdzie ta powieka się załamuje, gdzie ona opada. I właśnie to miejsce delikatnie przyciemnić tym brązem. Tego nie będzie tak dobrze widać, ponieważ ja się patrzę tutaj w dół w lusterko, nie patrzę się bezpośrednio w kamerę, nie mam takiej po prostu możliwości, kręcę telefonem i muszę, jeżeli chcę widzieć, co robię, to muszę się patrzeć po prostu w lusterko. Jeszcze odrobinkę dołożę tego cienia burgundowego, ponieważ teraz wykonując to oko, kiedy jedno już jest gotowe, staramy się, aby efekt był jednakowy, zarówno na tym, jak i na tym oku. I widzę, tutaj troszeczkę jest więcej tego burgunda. Tak samo nabieram cień, wtłaczam w pędzel i ocieplam sobie makijaż. I teraz to oczko jest delikatnie ciemniejsze, znów nabieram brązowego cienia, wtłaczam w pędzel i rozcieram. I teraz sięgam sobie po czysty, puchaty pędzelek Hakuro H77 i ten najjaśniejszy cień Peach Smoothie. I jeszcze dodatkowo rozetrę jeszcze raz tą granicę, aby wszystkie cienie ładnie się połączyły i to przejście było jeszcze, jeszcze ładniejsze. Tutaj, co zauważyłam, że właśnie z tego pędzla Hakuro i z pędzla Maestro, im więcej nim pracuję, im dłużej posiadam go w swojej kolekcji, z czasem zaczyna coraz więcej włosków z niego wypadać. Włosie z Maestro wypada, a z Hakuro znów łamie się.
Nie wiem, czy felerne sztuki mi się po prostu trafiły, czy taki jest urok tych pędzli. I teraz tym samym puchatym pędzelkiem i tym samym cieniem delikatnie omiotę sobie dolną powiekę. Dolną powiekę. I teraz na pozostałą część powieki będę nakładała mieszankę dwóch cieni i w pierwszej kolejności będzie to mieszanka Vanilla Bean i Glamorous. To jest takie piękne stare złoto, a to jest taki waniliowy, lekko opalizujący, delikatnie opalizujący cień. I będę nakładać tą mieszankę płaskim pędzelkiem. Nabieram sobie obydwu cieni i nakładam, pozostawiając tylko wewnętrzny kącik wolny od jakiegokolwiek cienia. Im bliżej kącika wewnętrznego, tym nakładam więcej tego cienia Vanilla Bean, tego jaśniejszego. <clears throat> Im bliżej kącika zewnętrznego nakładam więcej tego złotego cienia. I teraz wycieram ten sam pędzelek, wycieram po prostu o wierzch dłoni. I teraz będę mieszać cień Vanilla Bean, ten, który przed chwilą używałam, i cień Gold Digger, to jest taki jaśniejszy odcień złota. Ja Wam go teraz porównam z tym Glamorous. To jest takie bardziej żółte, troszeczkę jaśniejsze złoto. I nakładać będę tutaj w kąciku wewnętrznym i puchatym pędzelkiem rozetrę ładnie granice. Jeszcze odrobinkę dołożę na centrum powieki. I teraz zajmiemy się dolną powieką i użyję takiego eyelinera w kredce z MIYO w odcieniu numer 3 Blue. To jest taki piękny niebieski kolor. Ta kredka, tak samo jak w poprzednim tutorialu, w tutorialu z makijażem jagodowym pokazywałam Wam, że kredka zielona z Catrice również nie jest idealna, jest dosyć twarda. Tak samo ta kredka. Na ręce się dość dobrze nią pracuje, ale nakładając na oko po prostu nie możemy mocno przyciskać tej kredki i efekt jest bardzo, bardzo delikatny. Dlatego podgrzeję ją sobie tutaj zapalniczką przez chwilkę w płomieniu. Poczekam, aż przestygnie.
Sprawdzę o wierzch dłoni, czy już jest wystarczająco zimna, tak? I nałożę na linię wodną oraz na całą dolną powiekę. Widzicie, i tak ciężko się pracuje z tą kredką. Skupiam się tutaj najbardziej przy linii rzęs, ponieważ za chwilę będę rozcierać tą kredkę, a następnie pokrywać ją cieniem w tym samym kolorze. I teraz kulkowym pędzelkiem z Essence rozetrę sobie tą kredkę. Odrobinkę wyciągałem ją tutaj do zewnątrz. Jeżeli tutaj macie bardzo opadający zewnętrzny kącik, po wycieniowaniu naprawdę bardzo delikatnie, nie wyciągajcie jej jak kreski, jak jaskółki, ponieważ ta opadająca powieka spowoduje, że ona się będzie zaginać i efekt będzie dość nieestetyczny. Po prostu rozetrzyjcie ją sobie tutaj na dolnej powiece i tu bardzo delikatnie wyciągnijcie, aby tylko połączyć ją później z tym brązem. I od razu puchatym pędzelkiem tutaj delikatnie sobie rozetrę w zewnętrznym kąciku, aby ładniej później ten cień się łączył z brązem. I takim małym, kulkowym, precyzyjnym pędzelkiem, jest to Maestro 420 rozmiar 6. Kurde. I matowym niebieskim cieniem Neptune zagruntowuję moją kredkę zarówno na linii wodnej, jak i na dolnej powiece. I najpierw skupiam się na podkreśleniu dolnej powieki. I teraz przechodzę do linii wodnej. Bardzo delikatnie, niewielką ilością cienia zagruntowuję sobie tą kredkę na linii wodnej, tak aby jak najmniejsza ilość cienia z powieki i z linii wodnej wyemigrowała do oka. I teraz widzę, że tutaj mam troszeczkę grubszą tą linię oraz w wewnętrznym kąciku i po prostu poprawiam sobie wacikiem kosmetycznym, patyczkiem kosmetycznym. To się zdarza. Jeszcze na dodatek nie mam okularów. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. W ten sposób sobie to zacieram.
Tu jeszcze odrobinkę dołożę cienia. Wydaje mi się, że tutaj jest taka plamka, gdzie jest mniej tego koloru. I teraz wracam do puchatego pędzelka i tutaj rozcieram w zewnętrznym kąciku. Takim po prostu ruchem w kierunku, w którym chcę rozetrzeć tą kreskę. I poprawiam tutaj kolor odrobinkę. Jeżeli macie małe oczy, bądź nie lubicie aż tak mocnego efektu, na linię wodną zamiast nakładać niebieską kredkę, polecam nałożyć sobie białą bądź cielistą. Teraz wytuszuję górne rzęsy maskarą z Catrice Ultimate Lash Multimizer. Natomiast dolne rzęsy, aby całą uwagę skupić właśnie na dolnej powiece i zniwelować, zamaskować naszą górną opadającą powiekę, użyję niebieskiej maskary Color Shock z The Colossal z Maybelline. W takim pięknym niebieskim odcieniu. Dokładnie takim, jaki nałożyłam na dolną powiekę. I wykonturuję twarz. Na usta naniosę Pure Shine Color Lip Balm z Catrice w takim dość neutralnym odcieniu, delikatnie błyszczący. Bardzo fajny produkt. I za chwilkę do Was wrócę. I jeszcze jeden krok, aby zagęścić górną linię rzęs, ponieważ opadająca powieka nie wygląda estetycznie z kreską. Ja osobiście nie lubię takiej bardzo ostrej kreski, która nie jest wyciągnięta, która po prostu kończy się na końcu naszych rzęs. Dlatego czarną kredką z Onyx podkreślę sobie górną linię wodną, wpychając ją między rzęsy. Delikatnie unoszę sobie powiekę. Jeżeli macie jeszcze problemy z tym, aby podkreślić górną linię wodną, po prostu delikatnie unieście sobie tą powiekę.
Ja zawsze mam problem z podkreśleniem właśnie tego oka. Na prawym oku nie mam najmniejszego problemu, po prostu przejadę sobie czarną kredką po górnej linii wodnej bez najmniejszego problemu, natomiast to oko mam jakby bardziej czułe i sprawia mi ono troszeczkę większy problem. I tak prezentuje się skończony makijaz. Twarz jak zwykle wykonturowałam bronzerem W7 Honolulu. Sądzę, iż jest to taka dosyć wyrazista propozycja letniego makijażu dla opadającej powieki. Jeżeli film Wam się podobał, zapraszam do subskrybowania, oddawania kciuków w górę i komentowania. Do następnego. Pa!